Cześć, siemanko, witam was w kolejnym odcinku Fantasy Premier League, w kolejnym i ostatnim w tym sezonie. Dwie sprawy. Pierwsze, duże podsumowanie sezonu, znaczy duże, będzie jako tako podsumowanie sezonu, tego sezonu. I drugi to jest jeden test, czyli da, daję muzykę z głosem, w sensie ktoś śpiewa. Oczywiście jest darmowa muzyka z YouTube'a i mam nadzieję, że to nie przeszkadza, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. No i na, na samym początku, zanim zacznę wielkie podsumowanie punktów i tak dalej, no to chciałem podziękować za cały sezon. Trochę dziękowałem w ostatnim odcinku, ale chciałem podziękować za cały sezon. Oczywiście za wyświetlenia, za to, że ktoś przyszedł, za to, że są łapki w górę, ktoś komentował. No i taki dla mnie chyba najważniejszy smaczek, czyli za watch time. Każdy, kto wytrzymał tam dłużej niż te pięćdziesiąt sekund, czasami dwie minuty. Wielkie propsy i wielkie dzięki. Mam nadzieję, że następny sezon będzie po prostu trochę lepszy. Na dzień dzisiejszy mówię sobie, że każdy kolejny sezon będzie trochę lepszy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w następnym sezonie. A i tak samo wiadomo, że na samym końcu, czyli pewnie ten odcinek już oglądalność będzie niziutka, gdzie na początku te oglądalności były dość wysokie. Znaczy wysokie jak na mnie, filmik potrafił mieć pięćdziesiąt wyświetleń, trzydzieści, dwadzieścia to była taka, o okej, fajny, fajny, to jest naprawdę fajny wynik. Teraz jak mam pięć wyświetleń, to się cieszę, ale taki jest F, taki jest F P L i jestem tego świadomy, że z czasem to ucieka, do tego wiem, jaki sezon był. Mam nadzieję, że po prostu w następnym sezonie na początku złapiemy fajną grupę, zrobimy sobie naszą własną ligę i pojedziemy do przodu. Teraz tak, zróbmy sobie najpierw podsumowanie historyczne, które już wcześniej zrobiłem. Oczywiście nie będę patrzył na zielone strzałki, bo mogłem to zrobić, ile miałem zielonych, czerwonych, ale to nie ma znaczenia. Najważniejsze znaczenie ma miejsce, czyli sześćset czterdzieści jeden tysięcy to jest moje miejsce na koniec tego sezonu. W tym to jest fajne, że tak, na, to jest taka fajna ciekawostka, fajne, że to jest drugie najwyższe miejsce, jakie uzyskałem, jakie posiadałem w tym sezonie. To znaczy złapałem chyba, nie wiem, czy można powiedzieć, że ja miałem formę w F P L-u. Zdaje się, że zawodnicy, których miałem, akurat mieli formę i wybierałem dobrze. I dzięki temu to był najlepszy moment, żeby ten sezon się zakończył. Tak jak można spojrzeć, spadłem z tego miliona. Były też strzałki czerwone, ale tam delikatne. Tu chyba była najwyższa, gdzie tak naprawdę spadłem już o te siedemdziesiąt tysięcy miejsc.
I, ale ciągle chodziłem koło tego jednego miejsca, ciągle szedłem w dół. Wiadomo, że takim tokiem rozumowania teraz powinny być dwa zielone, ale po co ryzykować? Jest super fajne miejsce. Tak jak mówię, jest drugie najwyższe osiągnięte w tym sezonie, bo najwyższe to było dosłownie sezon temu i to nie chodzi o Gaming Rank, bo Gaming Rank, no to miałem dwa razy podobne, ale to przedostatnie było najwyższe, to była najwyższa kolejka, wiadomo, najlepiej jakby się skończyło kolejkę wcześniej sezon, ale sezon skończył się na tyle dobrze, że uzyskałem na tyle dobre miejsce, że jestem naprawdę zadowolony. Tak jak możecie spojrzeć na wszystkie moje sezony, to jest, nie jest duży boost, jeśli chodzi o miejsca, nie ma jakiegoś dużego skoku. Jest tylko jakieś dwadzieścia pięć sześć tysięcy, ale to zawsze jest, no trzydzieści tysięcy, przepraszam, bo to czterdzieści, a nie pięćdziesiąt, więc trzydzieści tysięcy miejsc jest git wynikiem. Oczywiście ilość punktów, tak jak mówiłem, co sezon jest pobijana, jest, było prawie dwa tysiące dwieście, jest prawie równe dwa tysiące trzysta, więc ponad sto punktów zdobytych na plus. No i na przyszły sezon trochę sobie tą półkę, może nie półkę, chodzi o poprzeczkę, zawiesiłem dość wysoko. Zobaczymy i zobaczymy, jak to pójdzie. Yy, oczywiście to nie jest jakiś super wynik, sześćset tysięcy coś to nie jest super wynik, ale jesteś graczem F P L-a. Jestem tego świadomy, ale widzę, widzę progres, dla mnie to jest najważniejsze. Wiem, że jeszcze trochę będę grał w tego F P L-a. Nie zapominam o kolejkach, podoba mi się ta gra. Jest pewnie tak jak wy, na początku jestem mocno wciągnięty, czytam, sam rozmawiam ze znajomymi, dużo gadam, analizuję. Wiadomo, że potem tam po dwudziestej czy tam po dwudziestej piątej, trzydziestej kolejce to jakoś słabnie, ale potem pod koniec znowu wraca i tak dalej i ten F P L jednak ciągle za, za mną mocno chodzi. Dobra, to mam podsumowanie, jeśli chodzi o, o rank i tak dalej. I teraz yy, mam takie podsumowanie, ciekawostka, podsumowa kapitanów. Chciałem sobie to zrobić, bo jednak wybór kapitana w tej grze jest dość ważnym aspektem. Kapitan dość często potrafi uratować i dość często potrafi yy, nie pomóc nam w rankingu, gdzie tak naprawdę wydaje mi się, że patrząc na team, liczy się na, na początku kapitana, a reszta ma do niego dograć. No i teraz sobie nie wiem, nie wiem na ile będziecie to widzieć, bo to w notatniku sobie napisałem, taki można powiedzieć starej daty, <laughs> człowiek w notatniku pisze, ale tu sobie tak rozpisałem, czyli w Game Weeku Taką legendę wam dam. Wiadomo, Game Week. Tak, nie, to znaczy, czy kapitan został udany, udało się, czy kapitan jest nieudany i kto był na kapitanie i ile punktów zdobył. Oczywiście nie liczę, na przykład w drugim on zdobył trzy punkty. Nie liczę, że on zdobył trzy punkty, tylko sześć jako kapitan, jako sześć, tak? Bo mógłbym liczyć, że on zdobył trzy punkty, to jest nieudany, tak? Czy na przykład tutaj w czwórce jest szesnaście, czyli on zdobył osiem nie i liczę jako udany. Yy, liczę kapitana raczej razy dwa punkty. Można sobie tutaj napisałem. Oczywiście legenda typu triple jest, to wiadomo, triple kapitan. Razy dwa to jest podwójna kolejka. Nie wszędzie pisałem podwójną kolejkę, na przykład przy samym maksimum, bo osiem punktów to nie miało dużego znaczenia. Przy Kingu sobie napisałem, to chyba było mniej pierwszy raz jak pisałem, ale na przykład przy Rashfordzie też napisałem razy dwa punkty. Dlaczego? No bo jakby to nie była podwójna kolejka, no to dziesięć punktów Rashforda bym uznał, że jest tak udany. Przy dziesięciu punktach przy podwójnej kolejce uznaję nie, nieudany. Tak samo triple, ale razy dwa, czyli podwójna kolejka. No i to tak samo jest w dwudziestej ósmej. Rudiger zdobył dwanaście punktów i przy jednej kolejce to jest udany kapitan, czyli czyste konto obrońcy, to co chciałoby się, ale grał tylko w jednym meczu i miał czyste konto. Podkreśliłem sobie, żeby pamiętać, czyli grał w jednym meczu, miał czyste konto, zrobił to, co miał zrobić, ale w drugim meczu były punktów zero. Dlatego uznaję, że jest nietrafionym kapitanem, bo tych punktów liczyłem przynajmniej, że zdobyłby przynajmniej te dwa kolejne. To było cztery nam, czyli dałby nam wtedy szesnaście i dopiero od szesnastu jako tako bym uznał go jako trafiony. W tym momencie uznaję, że jest nietrafiony. Oczywiście najgorszy kapitan no to jest Jimenez, który dał minus cztery punkty, a najlepszy wiadomo, że to był na, na triplu Salah. Jeśli patrzeć o triple, ja sobie wcześniej tego nie robiłem, no bo to tak samo mogłem, chciałem policzyć na początku, ile kapitan, jaki kapitan ile punktów dał, ale myślałem, że to bez sensu, bo to jest strasznie indywidualne podejście, jeśli chodzi o kolejkę, z kim grają, czy jest podwójna i tak dalej, więc zostawiłem. Ale wyszczególniłem sobie coś takiego jak najczęściej wybierany kapitan. trzynaście razy wybierałem Salaha i z trzynastu aż dziesięć razy był trafiony. To jest wynikiem bardzo dobrym. Znaczy, no wiadomo, że super był trzynaście na trzynaście, ale z trzynastu na dziesięć jestem naprawdę zadowolony. Na drugim miejscu najczęściej był Son, który z sześciu na cztery był trafiony. I na trzecim Foden czterech razy był trafiony. Więc każdy z tych trzech kapitanów jest uznawany za tak. Wiadomo, na przykład Son to taka ciekawostka, on nie dał punktów w jedenastce i w dwunastce, czyli w gomiku jedenaście dwanaście. A wszystkie inne Sony, że tak powiem, zostały trafione.
Foden podobnie, Foden tylko raz nie, a tak to jak widzicie, Foden dwadzieścia dwa, Foden trzydzieści sześć, gdzie tu mamy jeszcze Fodena? O, tutaj Foden, który się nie udał, sześć, tak? Foden jest, który dawał punkty, no i Salah, który dawał najczęściej. No i ten najważniejszy aspekt, bo oprócz indywidualnych wyborów, które, których ja dokonuję, więc to tak zawodnik sam w sobie nie jest winny. Trafionych kapitanów dwudziestu dwóch, nietrafionych szesnastu. No okej, jestem ponad, ale no, żeby pobić jakiś tam overall ranking i tak dalej w następnym sezonie, to mi się wydaje, że dwudziestu pięciu kapitanów to jest przynajmniej. Tym bardziej, że wiadomo, też tak jak mówię, nie można patrzeć, trafiony kapitan nierówny trafionemu kapitanowi, podając przykład. Podchodzi sobie trafiony kapitan, który daje punktów dwanaście Gray i trafiony kapitan, który daje Richarlison trzydzieści osiem, tak? No jeden drugiemu jest nierówny, ale tak czy jak trafiony kapitan w porównaniu do Game Weeka jest ważny, bo jest taki Game Week, gdzie średnia punktów wynosi trzydzieści siedem, a jest taki Game Week, który średnia wynosi siedemdziesiąt pięć, więc yy, tak czy jak najważniejsze są trafieni kapitanowie. Fajnie było, jakbym przyszedł nietrafionymi do dziesięciu i, i reszta tak naprawdę, czyli dwadzieścia osiem by było trafionych, to by było fajne, naprawdę fajne. No tak jak mówię, kapitan dość ważny aspekt. No ale wiem, że mniej więcej, żeby nie, oczywiście oprócz zawodników z boku, bo były takie kolejki, gdzie tak naprawdę kapitan był solo i reszta, który dawał po dwa trzy punkty i tam może jeden dał pięć albo dwóch po pięć czy po sześć. Więc kapitan dość ważnym aspektem i liczę, że trafialność kapitana będzie na, na wyższym poziomie, chociażby trochę, bo to nie jest zły poziom, ale szesnaście, patrzysz dwudziestu dwóch trafionych, mówisz sobie, kurde, spoko, ale potem mówisz szesnastu nietrafionych, to mówisz, mm, to nie, to jednak za dużo. No i ostatnia wyszczególniony aspekt, czyli najdłuższa trafiona seria, czyli pięć razy od Game Week trzynaście siedemnaście, wiadomo, chodzi o kapitana, czyli tutaj mamy Salah, Son, Son, Salah, Salah. No, co tu się dużo dziwić. I w tym samym, że pięć miałem na ostatnią, os-, ostatnie kolejki, już tak mówiłem o tym, że to był mój najwyższy overall, czyli Havertz, Foden, Richarlison, Richarlison, Son. Oczywiście większość to jest podwójne kolejki, więc yy, fajnie, że po pięć, szkoda, że więcej, że jedna tak jakby seria nie jest wyszczególniona, czyli na przykład sześć by było, ale to ok. I najdłuższa nietrafiona seria, czyli cztery od Game Week dwadzieścia dwa do Game Week dwadzieścia pięć. I to jest King, King, czyli dwa razy ten sam nieudany, w podwójnej kolejce Foden, ten jeden nieudany i Rashford, ten co jest na skraju nieudany. Jak dla mnie to było nieudane.
No i tak wygląda kwestia kapitańskiego podsumowania, gdzie pewnie będę chciał zrobić podobną rzecz w następnym sezonie. Teraz możemy sobie wrócić do, do F P L-a i jeszcze chciałem podsumować jedną rzecz, mianowicie boosty. No boosty w tej grze są może nie mega ważne, ale dość, dość istotne i dość dużo mogą pomóc. I przejdziemy sobie, łatwiej będzie nam tak, czy udał się, czy nie. Nie będę, będę oceniał wszystkie oprócz y, dzikich kart, bo wydaje mi się, że dzikie karty dość ciężko ocenić, bo trzeba by sprawdzić, trzeba by widzieć, jak tą dziką kartę się ustawiało. Czasami się kupuje zawodnika dosłownie trzy kolejki do przodu, ale podać na przykład takiego, nie wiem, Ronaldo, tak? Na przykład chce się kupić Ronaldo, wiesz, że potem ciężko będzie na niego zebrać, się kupuje go przed, żeby go mieć i tak dalej, tak? Więc dzikie, dzikie karty oceniać nie będę, czy weszły, czy nie, ale będę wszystkie inne. No i zaczynając sobie od po kolei. Free Hitsa, dziewiętnasta kolejka. Szczerze, nie trzeba patrzeć na, na ten, na drużynę. trzydzieści cztery na mnie, na trzydzieści sześć średniej, cztery i ponad cztery miliony gaming rank. Strasznie nieudany free hits. To był ten free hits, gdzie dowiedziałem się mniej więcej wcześniej kolejce, czy dwie kolejki wtedy, czy może w tej, już nie pamiętam, że free hitsy dali nam dwa przez, przez to, co się działo. Więc sobie powiedziałem, kurde, co nie będę brał, biorę free hitsa i jadę zdobywać punkty. No jak widać, <laughs> mocno, mocno się z tym przejechałem. I niestety to nam nic nie dało. Nie, nie, bardzo, bardzo nietrafiony free hits. Przepraszam, musiałem sobie odkasznąć, a żeby, musiałem też wyciszyć mikrofon. Podchodząc dalej, triple kapitan, kolejka dwudziesta szósta. sto dwanaście punktów. Oczywiście na osiemdziesiąt cztery średniej, dwa miliony praktycznie gaming rank. Ogólnie uznałbym prawdopodobnie, że jest nietrafiony, ale w triple kapitanie patrzę, czy sam kapitan dał te punkty, który chciałem. Patrząc na, na resztę zespołu, czyli to, że Trent dał punkty i tak naprawdę White się starał, Ramsey się starał, ale patrzę na samego triple kapitana, czyli Salaha. Salah dał tyle punktów, no nie wiem, czy tyle oczekiwałem, czy nie. Dał naprawdę fajną ilość punktów. osiemdziesiąt cztery na triple kapitan jest mega dużo. Sam prawie wybił setkę, więc triple kapitan udany. Podchodzę do następnego po triple kapitan, no Waker dał mijamy. Jest bench boost. Bench boost na sto jeden punktów. Gaming rank poniżej miliona.
W moim aspekcie prawdopodobnie zastanawiałbym się jako udany, tak ten minimum, czyli poniżej miliona, ale to tak samo jak z kapitanem, czyli patrzymy, czy ławka mi da. Patrzyłem sobie oczywiście przed samym podsumowaniem, czy tak samo bym ustawił, bo czasami było tak, że używałem bench boosta w sezonie. Nie w tym oczywiście, znaczy w tym może też, ale chodzi ogólnie. To mówię, a dobra, nie ustawiam ławki, bo i tak. No bo i tak przecież obojętnie kogo dam bench boosta używam. I na przykład nie wiem, czy, czy zagrałbym, znaczy prawdopodobnie zagrał tego bramkarza, bo miał dwie kolejki, ale też mogło być odwrotnie. Ale wydaje mi się, że Trent by zagrał za Livramento, który nad, miał podwójne kolejki. No ale, ale nawet jeśli uznajmy, że ustawiłem. I wygląda tak, jak wygląda, bo jest szansa, że ustawiłem. Bo wiadomo, że teraz mówię, że Livramento bym zmienił za Trenta, ale najlepiej by było, jakbym się cofnął do filmiku i bym sobie zobaczył. Jest, ale jest szansa, że sobie ustawiłem tak, jak powinno być. To nawet przy dwunastu punktów Trenta, że to jest tak naprawdę na czterech zawodników, czyli na czterech, za-, czterech zawodników musiałem, każdy to był po dwa i Trent dwanaście, gdzie, no może inaczej zrobimy. Łatwiej, mi się wydaje, że będzie łatwiej. To było dwadzieścia osiem. A, tak, ławka mi to nie da. To nie będzie łatwiej, cofamy. Dali mi sześć punktów plus Trent osiemnaście i oczywiście yy, nie mogę liczyć na to, że Trent dał dwanaście i mówię, o, udana. Tylko muszę sobie zrobić osiemnaście. Yy, osiemnaście podzielić na cztery, wtedy wychodzi mniej więcej cztery i pół, więc yy, pytanie, czy cztery i pół na zawo-, wypadając na zawodnika, to jest kwestia udana, czy nie? Tutaj jest bardzo dziwny, no bo cztery i pół się nie da, więc trzeba policzyć mniej więcej e, inaczej, że jeden punkt, jeden zawodnik będzie miał pięć, tak? Czy na, przepraszam, sześć, a inni będą mieć po cztery. Jakoś tak trzeba podzielić, tak? Więc e, po cztery i sześć to jest, to jest tak bardzo na skraju, czy policzyć to jako pozytywne, czy nie. Tak, tak, tak samo Gaming Rank jest bardzo na skraju, no bo patrzysz sobie cztery, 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 sześć. No dobra, uznam to, że jest udany. No, mocno się zastanawiałem, ale uznam, że bench boost jako tako jest udany. No i podchodzę tak naprawdę do ostatniego, czyli do free hitsu, free hitsa z trzydziestej kolejki, gdzie dał mi ranking dwa miliony, więc to już samo przez się mówi nie, nieudany. Tak naprawdę Patrzymy sobie na, na mój zespół i rzuca się w oczy Maddison, Saka, Son. Fajne punkty. Ale czemu to nieudany? Szczerze? Free hit ten jest nieudany tylko z jednego punktu, yy, powodu. Że źle wybrałem kapitana. Jeżeli Maddison był na kapitan, dał mi, dałby mi yy, o czternaście punktów więcej. Bo z tych minus czterech by się zrobiło... A nie, przepraszam, bo on by miał minus dwa. To nie, to się pomyliłem. Nie czternaście, tylko dwanaście punktów więcej. Nie wiem, czemu policzyłem Jimenezowi zero. Więc tak naprawdę miałbym dwanaście punktów więcej. Prawdopodobnie wtedy dość mocno by skoczył do góry i jest duża szansa, żebym uznał, że to jako tako wyszło. Bo tutaj pomoc mi zrobiła robotę. Maddison, Saka, Son zrobili, Barnes zrobił jako tako pięć punktów i wynik więcej. Ale ten Jimenez, który dał minus cztery, dość, żeby kapitanem, to jeszcze odjął punktów. Uznaję ten free, free hit za nietrafiony. Tak naprawdę podchodząc do podsumowania i tak mi zajęło więcej, to niż myślałem. Mówię, a będzie materiał może na osiem minut, to się uda, się rozgadałem. Ostatnie dwie ciekawostki na podsumowanie. Zawod- jest jeden zawodnik, znaczy powiem inaczej najpierw. Taka ciekawostka, Ramsdale, no wiadomo, Ramsdale chyba z tego co pamiętam, tak jest, on od początku nie grał. I ja Ramsdale'a mam od czwartej kolejki, czyli chyba odkąd to grał, zaraz dokładnie sprawdzę. No, w sumie będzie łatwiej, tak? Nie, ja mam go od piątej kolejki, czyli po jednym meczu, jak Ramsdale zagrał, to od piątej kolejki sobie Ramsdale'a kupiłem. I Ramsdale siedział, siedział, że tak powiem, już do końca e, mojego składu. A ta większa ciekawostka, oczywiście White też długo siedział, bo potem White, sprzedałem go, a potem White wrócił, więc trochę też był u mnie. A taka ciekawostka, jedynym zawodnikiem, który był od początku, od pierwszego Game Weeka do trzydziestej ósmej, nie licząc free hitsów, bo wiem, że free, free hitsa go nie było, bo sprawdzałem, to jest Trent Alexander-Arnold, to jest jedyny zawodnik, którego miałem od początku do końca F P L-a. Mógłbym powiedzieć, ktoś, czemu Salah to nie był. Mógł, mógłby to być Salah w pewnym sensie, ale no bo Salaha też miałem bardzo długo. I tak naprawdę myślałem, że Salah też to będzie on. Tym bardziej, że to był dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, gdzie on pojechał na tą Afrykę. Prawdopodobnie ten Puchar Afryki wtedy poleciał. Ja go wtedy sprzedałem, bo on za dużo kosztował. Wróciłem do niego, ale on przy kontuzji, można, można sobie sprawdzić historię transferów.
Jest out i znaleźć sobie. O. I w kolejce trzydzieści siedem jeszcze go sprzedałem. Sprzedałem Salaha z kontuzji, więc tak czy siak, nawet jeśli liczyć te puchary, to przez, okej, przez kontuzję, ale patrzę pod każdym względem. Nie miałem go i Salah by tak czy siak był stracony, że tak powiem. A Trent Alexander-Arnold jest jedynym zawodnikiem, który od pierwszej do ostatniej kolejki był. Taka ciekawostka. Jak ktoś wytrwał do tego momentu, wątpię, szczerze mówiąc, patrząc na, na mój watch time, ale jeżeli ktoś mnie zaskoczy, to chętnie piszcie, czy też macie takiego zawodnika. Pewnie też jest duża szansa, że to jest trend, ale jeżeli ktoś jest inny, to piszcie, chętnie poczytam. Jestem ciekawy, czy ktoś ma jakiegoś zawodnika, no w Salah przez ten Puchar Afryki pewnie coś odpadł, ale może Son od początku był, czy ktoś. Chętnie poczytam. Piszcie to w komentarzach. A za dziś i ogólnie za cały sezon jeszcze raz dziękuję. I pewnie teraz już będzie długa przerwa, bo ten odcinek prawdopodobnie puszczę po finale Ligi Mistrzów, mniej więcej niedziela, poniedziałek, max wtorek, żeby jeszcze ten hype piłką nożną, gdzie to jeszcze Liga Narodów będzie, puścić, a potem już tak naprawdę będzie przerwa i czekamy na wznowienie nowego sezonu, parę nowych, parę odcinków, pewnie z trzy cztery może zobaczymy przed sezonem, jak się to układa, jak, jakie można kupić teamy i tak dalej. I jeszcze raz dzisiaj wielkie dzięki i do zobaczenia do następnego odcinka nowego sezonu, ale będzie jeszcze odcinek z podsumowaniem Ligi Mistrzów, prawdopodobnie po tym. Jeszcze zobaczę, jak to robię terminowo, ale na pewno Ligi Mistrza, Ligi Mistrzów będzie, bo ten odcinek nagrywam w, w piątek dwudziestego siódmego, więc będzie, będzie sobota i po, po finale Ligi Mistrzów pewnie w sobotę, w niedzielę nagram podsumowanie Ligi Mistrzów i tam się będziemy jeszcze widzieć i żegnać, więc zapraszam też tam, żeby, żeby jakieś tam wyświetlenia były, nie? Tak, na sam koniec takie pocieszenie. I dzięki jeszcze raz, do zobaczenia, do następnego.